Cześć, witam Was na kanale Transport w Obiektywie. Witam Was ze Świnoujścia, a dokładniej z bardzo ciekawej stacji Świnoujście Centrum i o tej stacji Wam dzisiaj opowiem. Zapraszam do oglądania. Stacja ta należy do niemieckiego przewoźnika UBB,
Usedomer Bäderbahn.
czyli Uznamskiej Kolei Nadmorskiej. Jest to jedyny taki przypadek w Polsce. Stąd możemy dojechać tylko do Niemiec. Stacja została otwarta w 2008 roku. A dzięki temu, że Polska jest w strefie Schengen, nie zostało tutaj wybudowane przejście graniczne. Przejazd ze stacji Świnoujście Centrum do pierwszej stacji po stronie niemieckiej zajmuje około 5 minut. Pociągi kursują co około pół godziny albo godzinę. Na tej stacji jest jeden peron dwukrawędziowy, ale co ciekawe, w numeracji peronów mamy tutaj dwa perony, ponieważ każda krawędź peronowa jest zaliczana jako oddzielny peron i ma to w sumie swoje zalety. Nie trzeba tutaj robić dziwnych numeracji jak w Poznaniu. Trasa jest obsługiwana spalinowymi zespołami trakcyjnymi typu 646. Zespoły takie są dwukierunkowe, po środku składu znajduje się silnik. W ruchu liniowym często łączone są właśnie dwa czy trzy takie spalinowe zespoły trakcyjne ze sobą.
A teraz krótka zapowiedź najbliższych filmów. Korzystając z okazji, że jestem w Świnoujściu, postanowiłem również odwiedzić i Szczecin, z którego nagrałem dla Was dwa filmy. W pierwszym przyjrzymy się szczecińskiej komunikacji miejskiej, zobaczymy najszybszy tramwaj w Polsce i co to jest transport na żądanie. W drugim natomiast zwiedzimy Muzeum Techniki i Komunikacji. Filmy już wkrótce na kanale.
Co ciekawe, do końca lat 40. linia kolejowa nie kończyła się na stacji Świnoujście Centrum, ale biegła dalej, aż na wyspę Wolin. Dzięki temu podróżni mogli dojechać do głównej w tamtych czasach stacji Świnoujścia, stacji Świnoujście Główne, przez takie przystanki kolejowe, bo to raczej nie były duże stacje jak Świnoujście Miratków, Świnoujście Port na wyspie Uznam, a następnie kolejową przeprawą promową przedostawano się na wyspę Wolin, gdzie również znajdował się przystanek Świnoujście Port, a dalej już była główna stacja Świnoujście Główne. W 1948 roku wszystkie te stacje zostały zlikwidowane. I o ile na wyspie Wolin znajduje się stacja Świnoujście Port, to nie wiem, czy znajduje się dokładnie w tej samej lokalizacji, co poprzednia stacja. Uznamska kolej nadmorska to nie tylko pociągi, ale i autobusy, co ciekawe. A w tym filmie to już wszystko. Cześć!